Na razie bardzo pozytywnie. Zawsze chciałem odwiedzić tą jednostkę, więc na razie jak najbardziej pozytywnie.
Porucznik Schabowski, on będzie się panem zajmował dzisiaj przez pierwszą część pana pobytu w dziesiątej Brygadzie. Razem ze swoim plutonem, dołączy pana do plutonu. No i tak jak mówiliśmy, życzę miłych wrażeń.
Dziękuję.
Baczność! Za mną! Marsz!
No całkiem pozytywnie. Zobaczymy, co dalej będzie na samej zaprawie.
Za mną biegiem! Marsz!
To jest nasza codzienność. Co dzień rozpoczynamy dzień od zaprawy. Myślę, że ta trasa ma około trzech kilometrów.
No trochę kondycyjnie wymagające.
Trudna trasa?
Znaczy, może nie trasa, ale sam, sama, sama odległość dla mnie przynajmniej jako niewprawionego.
Tutaj proszę przejść jeszcze.
Nie, moja forma jest kiepska, więc nie, no, ani razu praktycznie. Pełnego ani razu.
No teraz jest toaleta po, po biegu, po W F-ie. No i po tej, po tej toalecie dalsza część szkolenia, tak jak każdy żołnierz u nas. Proszę.
Znaczy, myślałem, że tak dokładnie w wojsku wygląda, że raczej z rana wstęp, rozgrzewka, a później szkolenie. Tak, tak, tak sobie to przynajmniej wyobrażałem.
Jak pokrywa się to z rzeczywistością?
Na razie jest tak, jak myślałem.
No teraz dowódca chciałby przywitać naszego gościa, także krótkie śniadanie z dowódcą.
No jeżeli ktoś ma jakąś pasję i może ją realizować, to jak najbardziej jest to słuszny pomysł. Ale myślę, że to jest bardzo dobry kandydat właśnie do dziesiątej Brygady, bo większość naszych żołnierzy to są ludzie z pasją i ten nam wyjątkowo pasuje. W ostatnim czasie mieliśmy okazję zobaczyć, jak wygląda polski patriotyzm. I myślę, że to nie jest na pokaz, a ten żołnierz jest w jakiś sposób inaczej to chce okazać.
Poznałem cały przebieg jednostki, całą historię dokładną, więc naprawdę robi wrażenie.
Zawsze chciałem po prostu być w wojsku, poczuć, jak to, jak to jest, widzieć leopardy i tak dalej. Zawsze się interesowałem militariami, wojskami pancernymi.
To jest moja pasja.
Tak, to jest moja pasja już dość długi czas. A jako że jeszcze dodatkowo koszty tego całego, że tak powiem, tej mojej zabawy na szczytny, na szczytny cel poszły, więc jak najbardziej się skusiłem na to i nie żałuję nic.
Jak ciężki?
No dość taki ciężki.
No a jeszcze trzeba do tego nosić.
No właśnie jeszcze pocisk.
Jeszcze trzeba naboje nosić. No.
Czuję się spełniony. Naprawdę świetnie wykorzystany dzień.
Na miejscu na aktualnym stanowisku działo nowego.